Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiajmy na ten temat, dlaczego Rosjanie bardzo są zadowoleni byli, po pierwsze, z wyników wyborów w Polsce i oczywiście z tego powodu, że Nawrocki, Trzaskowski mają takie małe różnice w tym głosowaniu i oni byli bardzo zadowoleni z tego powodu. Zaraz już opowiem dlaczego. I ja wczoraj czytałem, i wczoraj, i przedwczoraj też czytałem wszystkie artykuły Rosjan i przed wyborami było tak. W Rumunii prezydent Simon, Simonow, Simon, jak on tam się nazywa, ten, on prorosyjski z tego powodu, że M S Z, nawet rosyjskie, to nie ukrywają, że mieli wpływ. Rosjanie w ogóle, nawet którzy w Rumunii mieszkają, oni tam otwarcie piszą, że był wpływ, że niektórzy nawet pieniądze za głosy te dostali i tak dalej. Czyli bardzo podobnie jak to było w Mołdawii, ale starali się zrobić trochę więcej tego wpływu, bo w Mołdawii nie, nie dali rady. Tutaj próbowali jeszcze pierwszej turze, udało im się i nawet te wybory zostali anulowane i te wszystkie, więc bardzo, bardzo mocny był wpływ Rosjan i oni nie akceptują, że to byli wybory w Rosji. Po, po raz kolejny im to nie udało się, tak? Ale wszyscy czekali na co? Że jeśli ten Simon, on wygrywa, to jeszcze jeden człowiek w Unii, na przykład Orban, oni mają Orbana, tak, z tym, którym można, no, on, tak powiemy, bardzo mocno pomaga Rosjanom. Bardzo mocno. Rosjanie to na to mówią, że no tak jest, naprawdę mocno on pomaga. Słowakia też i Serbia też, chociaż ona nie w Unii, czyli można znaleźć teraz państwa, w których e, tam urzędnicy te tak na poważnie już rozmawiają z Putinem już jak przyjacieli. I tutaj w Mołdawii też przed tym jeszcze na wyborach też próbowali, bardzo próbowali też swojego płacić tam wszystkim te pieniądze, żeby on wygrał. Nie udało się w Rumunii, jak widzimy, też próbowali, nie udało się. Ale jeśli by on wygrał, dlaczego oni byli zadowoleni z tego powodu, że wyniki w Polsce takie, chociaż wyniki w Rumunii można było dowiedzieć się o nich po pierwsze, a potem godzinę i już w Polsce. Nie wiem, chyba co oni spali, czy co, tylko rano zaczęli pisać, że słuchajcie, no nie udało się, ale przed tym wieczorem, kiedy wyniki byli, jakby można było ich zobaczyć, byli artykuły takie, które potem oni usunęli oczywiście, że W Polsce wygra prezydent, czyli wygra kandydat, który może zostać prezydentem, z którym można będzie rozmawiać, bo on z naszym tym Simonowym, Simonem, Simonem ma dobre powiązanie i dobre stosunki, czyli on z nim nawet spotkał się w Warszawie i tak dalej. Czyli ten rumuński kandydat, oni jego traktują jak człowieka, z którego można korzystać, dlatego żeby rozmawiać z Polską, czyli z nowym prezydentem. Ja jeszcze raz tu zobaczyłem taką różnicę Rosjan, że oni po prostu mm, myślą, że w, jeśli w Rosji wszystko, wiecie, Putin robi, czyli tam nawet ta Gosduma ludzi, którzy w rosyjskim Sejmie, tak powiemy, siedzą, to w ogóle oni żadnego wpływu nie mają na to, co będzie w Rosji i z kim i w jaki sposób Rosja będzie rozmawiać, bo tam Putin wszystkim rządzi i tyle, prezydent. <laughs> I oni czasami to pamiętają, że w Unii Europejskiej tak to nie działa i w, na przykład w Polsce tak to nie działa. A niektórzy, którzy piszą artykuły, oni chyba o tym nie wiedzą i oni myślą, że jeśli prezydent będzie taki, to zmożemy w ogóle <laughs> całą Pol- Polską zająć. I to bardzo ciekawe, że oni czekali na to, że dobra, teraz będzie w Polsce Nawrocki, a dalej w Rumunii będzie nasz ten Siemon, tam on będzie w Rumunii. Dalej, teraz wybory parlamentarskie w Mołdawii, tam jeszcze być może też spróbujemy, żeby nasi też byli rosyjskie. I tak samo Orban już za nas, ze Słowakii też za nas, no i ten w Serbii też. Czyli mamy już więcej i więcej i więcej wpływu na Europę, na całą. I z tego powodu oni bardzo mocno czekali na to, żeby, żeby wygrał te, w tej Rumunii ten, ten kandydat prorosyjski, bo oni i pieniądze płacili ludziom, jak ludzie piszą w internecie w V K w tym, bo nie udało się, bo oni tak samo próbowali i w Mołdawii też, oni płacili pieniądze. Nawet ja robiłem na żywo, rozmawialiśmy z Wasią, nawet jego, nie rodakom, jak to, rodzicom płacili, chcieli zapłacić, żeby oni poszli, ktoś nawet zgodził się tam w jego wioski. W ogóle jakby w to, co było w Mołdawii, to nawet M S Z rosyjski nie ukrywa, no i tu też w Rumunii oni też nie ukrywają, po prostu już w Rosji wprost mówią, że tak, mieliśmy wpływ i żadna tajemnica. Co wy nam zrobicie? No, chcemy, żeby on wygrał. I tyle. I bo poglądy na przykład on ma nasze. Czyli dla nich to normalnie jakiś wpływ robić swój na wybory.
I dla nich to było tak, że no, będziemy mieć jeszcze więcej swoich ludzi <clears throat> w Europie. I jak to często bywa <laughs> w Rosji, to dezinformacja <laughs> maksymalna z tego powodu, że ktoś może po prostu napisać w V K, że wygrał ten Siemon. Dobra, wygrał, wygrał. Lub ktoś mówi, słuchajcie, no tam to, to jeszcze no czterdzieści pięć procent, ili tam czterdzieści lub, lub czterdzieści cztery, ile on tam dostał, kiedy tylko exit poll był, ludzie widzieli. I duże w ogóle ilość ludzi Rosjan zaczęli po prostu szczęśliwi byli z tego powodu, że słuchajcie, no tam pięć procent exit poll, teraz pięć procent oni tam doliczą i jeszcze będą jakieś wybory lub te wybory po raz kolejny anulują, a w Polsce już można będzie rozmawiać z tym Nawrockim, bo tam, jak oni mówią jeszcze raz, też różnica nieduża, tam jeszcze i z tego głosem Mentzena i innych też pójdą do tego Nawrockiego i już będziemy mieć tam całą Polskę, cały ten Rumunię, całą będziemy mieć wpływ na te kraje i Rosjanie po prostu <laughs> ja, ja to czytałem i dla mnie to tak było śmiesznie, że jakbyś <laughs> oni już wygrali, jakby już oni tu <laughs> mają tego Putina w rządzie polskim i w rumuńskim. Oj, i dla mnie to było bardzo śmiesznie, ale oni na poważnie to traktowali. Oczywiście, kiedy już mm, powiedzieli, że słuchajcie, no jaki, <laughs> jak on wygrywa? No w Rumunii on nie wygrywa. I wszystko. I teraz oczywiście oni czekają na... Jakby wiecie, to tak naprawdę bzdura totalna. No jak dla mnie, to ja na przykład kiedy jeszcze w Rosji ży- żyłem i patrzyłem na to, jak w ogóle inni prezydenci z Rosją, z Putinem rozmawiają, od razu widać. Ja już mam ten, wiecie, taką umiejętność patrzeć na to, kto w jaki sposób rozmawia z Rosją, w sensie deputatów, kiedy oni na poważnie traktują Putina tam lub jeszcze kogoś. I tutaj, jeśli mówimy o tym, jak traktują Putina w innych krajach, inni prezydenci lub kandydaty, w Polsce ja tego w ogóle nie mogę znaleźć. To po prostu, no, kiedy tu mówią, ja jeszcze, <laughs> kiedy tu mówią na jednego na przykład kandydata, on z Rosją chce połączenie robić. Ja patrzę, no jak? Potem o innym też mówią, o trzecim, o piątym, o szóstym, o wszystkich mówią, że wszyscy jedni, jakby jedni ludzi mówią przeciwko tego kandydata, którego oni nienawidzą tu w Polsce, że on chce z Rosją być, a ten mówi, nie, to ten chce zniszczyć Polskę, nie, ten chce zniszczyć Polskę. I Rosjanie też też na to patrzą i kiedy Oni, wiecie, wybierają, kogo popierać w tych wyborach, bo dla nich to też oni mogą wie- wiedzieć, że no, co będziemy tu w Rosji mówić, kto nas w ogóle w Polsce będzie słuchał. Jakby jesteśmy Rosjaninami, których w ogóle jakby na poważnie nas nikt nie traktuje, zwykłych w sensie w sieciach społecznościowych w tej Polsce. I no dobra, ale oni zaczynają e, pisać e, w sieciach społecznościowych, na przykład e, po polsku niektórzy piszą, tak samo ten sąd, jak to sądzie, który w sądzie pracował, potem zdradził Polskę, wyjechał do Białorusi. On też w swoim Telegramie też bardzo często pisze różne rzeczy. I вот takie ludzie, oni próbują też jakiś wpływ zrobić, fejki takie robić, że o, chcemy tego prezydenta, żeby w Polsce on był, że chcemy bardzo jego, bo z nim można będzie już rozmawiać. Chociaż z kim ty tam będziesz rozmawiać, ty w Białorusi siedzisz. I yy, no, trzeba na to uważać, że kiedy oni to piszą, to bardzo, to po prostu słowa i tyle. Ale oni to piszą, M S Z to też tak, tak samo i oni traktują Nawrockiego jak człowieka, nawet jeśli teraz w Rumunii nie wygrał ten prezydent prorosyjski, to będzie dali gdzieś jakieś połączenie tego Nawrockiego z innym kandydatem w innym państwie, na którego możemy też mieć wpływ, czyli my, tak piszą Rosjanie, Rosj- my Rosjanie możemy mieć wpływ na innego lub w innych wyborach rumuńskich, być może wtedy jeszcze będzie Nawrocki i wtedy możemy zrobić tak, żeby ten wygrał, no i e, wtedy już będziemy mi- mieć wpływ na Polskę. Ale to nie trzeba traktować na poważnie. <laughs> Więc to Rosjanie po prostu. Cóż, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, no i do zobaczenia w następnym. Pa.